Szanowni Państwo, to co widzicie, to jest... Hmm, właściwie nie wiem, co to jest. Poprawka, z tego co widać, autorstwa pana przewodniczącego Rady Miejskiej, Marka Ratajczaka. Jedno zdanie nakreślone na chyba kolanie, ale jaki jest efekt? Na dzień dzisiejszy nie będzie w centrum miasta nowoczesnego stadionu. Zszokowany jestem tym, co się tutaj wydarzyło. Większość radnych, częściowo też powiązanych ze sportem. Przecież mamy radnych W F istów, dyrektora Powiatowego Centrum Sportu, głosują przeciwko budowie stadionu. Proszę Państwa, kilka lat przygotowań do tej inwestycji, otrzymanie dziesięciu milionów dofinansowania zewnętrznego i radni na ostatniej prostej mówią w większości nie. Wolą oddać dofinansowanie, wolą nie wykonać nowoczesnego obiektu sportowego, który ma służyć przede wszystkim dzieciom i młodzieży. To są po prostu niewyobrażalne działania części radnych. Ja ich nie akceptuję.
Jesteśmy po rozmowach z panią burmistrz na temat przebudowy boiska i stadionu w Nowym Tomyślu. I dziwna sytuacja nastąpiła, ponieważ przez ostatni okres czasu, wtedy kiedy były rozmowy prowadzone, była taka wola przebudowy tego obiektu. I w ślad za tym Nowy Tomyśl złożył wniosek i takie środki finansowe w kwocie dziesięć milionów złotych zostało z Polskiego Ładu przekazane dla Nowego Tomyśla. W tym momencie wymagało to akceptacji Rady Miejskiej Nowego Tomyśla plus projektu technicznego i zatrzymano się na formie rozstrzygnięcia przetargu, przetargu, w którym jest jeden wykonawca za kwotę wyższą niż dziesięć milionów złotych, bo to jest ponad siedemnaście milionów złotych, ale środki finansowe budżetu Nowego Tomyśla pozwalają na realizację takiego zadania. Natomiast rozpoczęła się dziwna dyskusja wśród Rady Miejskiej dotycząca jaki obiekt, jakie elementy mają powstać, czy to jest materiał z wyższej półki, czy z niższej półki. I ta dyskusja nie prowadzi do niczego, dlatego też podjęliśmy taką próbę jeszcze pozyskania innych środków finansowych i sądzę, że w dniu jutrzejszym będzie się już pan burmistrz kontaktował z Urzędem Marszałkowskim, ale też namawiam o zwołanie sesji nadzwyczajnej. Jestem gotowy przyjechać, porozmawiać z radnymi, ponieważ jest to coś, co ma służyć i dzieciom, i młodzieży, jak i też osobom dorosłym. Stadion Centrum Miasta o sztucznej murawie. Wiele samorządów o takich inwestycjach marzy. Tutaj w Nowym Tomyślu środki finansowe w budżecie są zabezpieczone, plus dotacja z Polskiego Ładu, tylko realizować. Dziwię się postawie radnych. Myślę, że społeczeństwo oczekuje na taki obiekt, a radnych namawiam do refleksji.